Les modes et les belles z 1822 roku. Ozdobne wydawnictwo o francuskiej modzie i urodzie. Nieduża książeczka w zielonej oryginalnej oprawie oraz w takiegoż koloru kartonowym etui. Wszystko pięknie zdobione złoconymi motywami w stylu epoki restauracji oraz złocone brzegi kart. Zawiera kunsztownie ilustrowaną stronę tytułową oraz 5 rycin, wszystkie ręcznie kolorowane. Jak piszą francuscy antykwariusze o takich samych wydaniach tej książki, piękny egzemplarz rzadko spotykany w takim stanie. Dziełko zawiera przegląd mody francuskiej na rok 1822 w formie kalendarza. Na almanach składają się zarówno wiersze o modzie, teksty z poradami, opowieściami o modzie i elegancji, o sukniach, fryzurach, tańcu, etc. A wszystko to zostało opisane w lekkim, żartobliwym stylu. Tekst napisał ktoś, kto używał pseudonimu Le Caprice, ale o autorze nic nie wiadomo. W modzie romantycznej wyraźne były inspiracje czasami średniowiecza i epoki rokoko. Prostotę bawełnianych sukni czasów napoleońskich stopniowo zastępował przepych jedwabnych kreacji o coraz bardziej wymyślnych formach. Książka prezentuje pośredni etap tego procesu. Ostatecznie w okresie restauracji zwyciężył ten styl. Obcisła górna część sukni podkreślająca szczupłość talii i ramion, która kontrastowała z obfitą spódnicą i wielkimi rękawami. Wydawcą Les modes et les belles był Pierre-Claude Louis Janet, introligator i księgarz z rodziny wydawców, rytowników i introligatorów właśnie, który w 1821 roku przejął rodzinny interes po ojcu. Publikował almanachy, wydawnictwa kalendarzowe i książki prezentowe zwane pamiątkami. Zajmował się też przygotowaniem opraw seryjnych i, jak w wypadku naszej publikacji, opraw luksusowych. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów propozycje na prezent, książki z grafiką, okładki wydawnicze, książki w języku francuskim Livre français, moda oraz moda, ubiory, ryciny.
Zakochaj się w antykwariacie.